Znów przyjdzie mi trzy sny do lata, do lata, do lata piechotą szła.
Nosi do lata, do lata, do lata.
A, ja,
Przy krótkie sny nie w porę.
krótka pora, zbyt lekko się ubiora, długa wiosna, wiosna,
Noc długa, świt i wiosna spóźniona,
twoja twarzyna, że nie ma rzeki innej.
że nie ma. Do lata, do lata, do lata, tak dłuży się czas.
Do lata, do lata, do lata. Gdybyś tylko chciał tak, to by
To lato już i
to lata już słońca i szaleństwo burz.
szaleństwo burz, lecz
Dasz mi trzy krótkie sny.
tylko do lata, do lata, do lata.
Do lata, do lata, do lata piechotą szła. A, ja.
Brawo, wspaniale.
Kolejnym młodym piosenkarzem będzie Przemek Sosnowski. Przemek Sosnowski, jak sam mówi, chodzi do szkoły sportowo-podstawowej, ale nie marzy o karierze sportowca. Jego wielką pasją jest muzyka. Marzy, żeby zostać organistą kościelnym. Wzoruje się na takich piosenkarzach jak Edyta Górniak oraz Krzysztof Krawczyk. Przed Państwem Przemek Sosnowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Przemku. Co to jest za zeszyt?
To znaczy ja chciałam, mi się pani Kozidrak bardzo spodobała i w związku z tym postanowiłem ją namalować i też, żeby panu nie było smutno, też panu namalowałam.
Wyglądam piękniej niż w rzeczywistości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, kochanie.
Dzień dobry.
Przemku, chcesz zostać kim?
Piosenkarzem i muzykiem.
Piosenkarzem i muzykiem. Jak sądzisz, jakie jest życie piosenkarza?
No, bardzo dobre.
Jak sądzisz, czy piosenkarze podobają się dziewczynom?
Myślę, że tak.
A czy już masz może jakąś sympatię?
To znaczy, mam Krzysztofa Krawczyka i Edytę Górniak. I jeszcze mam panią Beatę.
Przemku, jaką piosenkę nam dzisiaj zaśpiewasz?
Nie ma wody na pustyni.
Piosenka Nie ma wody na pustyni jest bardzo trudną piosenką. Rozmawiałem z Beatą przed programem. Będzie pomagała Przemkowi i chciałbym, żebyście wy trzymali kciuki za ten występ. Zobaczymy, jak uda się Przemkowi piosenka Nie ma wody na pustyni.
Nie ma, nie ma wody na pustyni, a wielbłądy nie chcą dalej iść. Czołgać się już dłużej nie mam siły, o jak bardzo, bardzo chce się pić. Pić! Pić! Pić!
Nasza
karawana strasznie ciska, to nie jest stutonowa łódź. Nasz kapelmistrz patrzy na nas z bliska, stoją mu jak drut.
brudne włosy
Nasz kapelmistrz pije stare wino, w oczach jego widzę dziki blask.
Spił się już
dokładnie tak jak świnia potyka batem bije nas.
i
La, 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 la. Pustynia ciąga nas z głowy do pięt, wypala oczy, ciało i krew i tylko tra, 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 słońce wzywa wiatr, słońce opala brzuchy, wiatr nosi nasze ciuchy. La, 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 la.
Dziękuję bardzo Przemkowi. Dziękujemy. Oto prezent dla Przemka za to wspaniałe wykonanie piosenki. Następna piosenkarka przyjechała do nas z odległego miasta Łodzi. Ma lat 6. Jak masz na imię?
Maria Pietrzykowska.
Masz lat 6 i chodzisz do...
Przedszkola.
Nie zerówka jeszcze?
Nie.
Starszaki?
Nie, piąta grupa.
Czy chciałabyś już być dorosłą osobą?
Tak.
Dlaczego?
Bo mogą robić więcej rzeczy od dzieci.
A co jest takiego wspaniałego w tych rzeczach, które robią dorośli, a których na przykład ty jeszcze nie możesz robić? Jakie to są te wspaniałe rzeczy?
Gotować na przykład.
Nie pozwalają ci gotować?
Nie.
Tata czy mama? Kto zabrania?
Mama i tata i siostra.
Na dyskoteki pewnie już siostra chodzi.
Tak.
A tobie nie wolno?
Nie.
Chciałabyś pójść?
Tak.
Próbowałaś już kiedyś?
Nie.
Powiedz, co robi siostra, jak wychodzi na dyskotekę?
Najpierw się ubiera ładnie. Wystraja. Zakłada jakieś tam korale, klipsę czy coś. A potem się pyta taty albo mamy, czy może wyjść i potem wychodzi na dyskotekę.
Chciałbym cię spytać, jaką piosenkę w naszej dzisiejszej dyskotece nam zaśpiewasz?
Różowa kula.
Magda Pietrzykowska w bardzo trudnej piosence Bajmu Różowa Kula.
Wybacz mi, ojcze, unosi mnie ten prąd. Za chwilę będę daleko.
Daleko stąd, jak najdalej stąd. Różowa kula porwała mnie i spójrz, nie mogę nawet ci podać ręki. Cóż, inna jestem już. Powiedz mi, jak mam w to wszystko uwierzyć? Powiedz mi, jak wierzyć? Wybacz mi, ojcze, być może ostatni raz. Nie pytaj o mnie przyjaciół, nie pytaj gwiazd. Powiedz mi, jak mam w to wszystko uwierzyć? Powiedz mi, jak wierzyć?
Jak wierzyć? Jak wierzyć? Olbrzymie brawa.
Po tym ujmującym za serce występie na scenie pojawi się młoda piosenkarka z Gdańska. Prosimy ją na scenę. Chciałbym cię spytać o to, jak masz na imię.
Ania.
Na nazwisko?
Surowiec.
Z tobą chciałem porozmawiać serio. Znasz zabawę w pomidora?
Tak.
Ja będę zadawał pytania, ty zawsze musisz odpowiedzieć pomidor. Jeśli się roześmiejesz, wtedy ja zabieram fant, a publiczność zażąda od ciebie coś, za co ty w zamian otrzymasz fant z powrotem. Rozpoczynamy zabawę. We włosach mam...
Pomidor.
Co masz na końcu nosa?
Pomidor.
Pierwszym człowiekiem w kosmosie... Dziękuję bardzo.
Fantem będzie twój lewy bucik. Oto lewy bucik Ani. Co Ania musi zrobić, żeby otrzymać go z powrotem? Pytam o to publiczność. Aniu, jaką piosenkę nam zaśpiewasz?
Rano.
Ania w piosence Rano. Ja z butem odchodzę w kulisę.
Rano, kiedy budzę się rano, gdy przychodzi spokojnie jasny dzień mija sen. Rano, kiedy budzę się rano, kiedy boję się stanąć, trzymam za rękę noc. Rano płynę, choćbym miał zginąć, z marzeń wielkim odpłynę w mrocznej nocy pustynię. Płynę, płynę, zanim to minie, z marzeń wielkim odpłynę na spokojny ocean. Rano, kiedy budzę się rano, noc tak pachnie jak siano i ma tak ciepły ton. Płynę. Płynę, płynę, zanim to minie, z marzeń wielkim odpłynę na spokojny ocean. Rano, rano, kiedy budzę się rano, rano, kiedy budzę się rano, kiedy budzę się rano, kiedy budzę się rano.
Czuję się bardzo obudzony. Następna piosenkarka ma lat 4. Ma na imię Ewa. Prosimy na scenę Ewę Burczyk. Dzień dobry, Ewo.
Dzień dobry.
Skąd do nas przyjechałaś?
Z Gdyni.
Jesteś z nami sama, czy ktoś jeszcze z tobą się zjawił?
Zjawiła się ze mną mama, ciocia, Piotrek.
Piotrek?
No,
Który to jest Piotrek?
ten, ciocia, Krysia, Henia, Agata i Henia. I tata.
Brawo. Ewo, masz jakieś zwierzęta w domu?
Mam jedno zwierzątko.
A jak się nazywa? Co za zwierzę jest?
Dyziek, dyziek.
Co to jest dyziek, dyziek? Co to jest za zwierzę?
To jest jamniś.
Jamniś. Jamniś.
No.
Co wy z tym jamnisiem robicie?
Wałkujemy go.
Co robicie?
Wałkujemy go, żeby był dłuższy.
Udaje się.
Mhm. Udaje się, że jest elegancki.
Ewo, jaką piosenkę nam zaśpiewasz?
O piramidach.
Ewa zaśpiewa Piramidy na niby.
Wielki, wielki, wielki wóz świecił nad głową. Szli, szli, ludzie szli, by iść tą drogą. Żeby nie powszedniego chleba.
Zabrakło już.
Budowali pan swój pomnik aż do nieba. O, wielkie piramidy!
Oho, wielkie piramidy.
O, wielkie piramidy!
Wielkie piramidy.
O, wielkie piramidy! Na niby!
Oho,
O, wielkie piramidy! O, wielkie piramidy!
Oho, wielkie piramidy na niby.
Dzieci się rodziły
Im piękne i wesołe. Wielki, wielki, wielki wybudował szkołę. Uczył dzieci swe, jak pokochać trzeba. To największy
w życiu skarb.
Pomnik aż do nieba. Oho,
wielkie piramidy. Wielkie piramidy. Aha, wielkie piramidy. Śpiewaj, Ewunia. Oho, wielkie piramidy. Mikrofonik do
Wielkie piramidy. Oho, wielkie piramidy. Na niby. Oho, wielkie piramidy. Oho, wielkie piramidy. Na niby.
Na niby. Na niby.
Na niby. Na niby.
Głośniej.
Na niby. Na niby.
Oho, wielkie piramidy.
Oho,
wielkie piramidy.
Oho,
wielkie piramidy.
Na niby. Na niby. Na niby. Na niby. Na niby. Na niby. Na niby.
Nadszedł czas, żeby zapowiedzieć kolejną młodą piosenkarkę, Żanetę Włodkowską. Żaneta nie ma już 4 lat, uczy się w szkole, marzy, żeby zostać lekarką, ponieważ chce opiekować się małymi dziećmi. Przed Państwem Żaneta Włodkowska. Dzień dobry, Żanetko.
Cześć.
Gdybyś mogła spełnić swoje takie najbardziej skryte 3 życzenia.
Pierwsze to by było chyba, żebym chciała mieć robota, który za moją mamę i tatę by zrobił wszystko.
Chciałabyś im pomóc, tak?
Tak.
Drugie życzenie?
Chciałabym, żeby po prostu nie było